Dzień zaczynam od śniadania i są to proteinowe gofry. Wrzucam Wam tutaj składniki na dwie porcje. Ja w ogóle przez większość życia jadłam śniadanie wytrawne, nie wyobrażałam sobie śniadania bez jajek, ale odkąd kupiłam tą gofrownicę, to gofry jem praktycznie codziennie. Jak nie na śniadanie, to na drugie śniadanie, ale naprawdę są sycące. Dodaję sobie tutaj jeszcze najczęściej właśnie skyr, tutaj mam skyr waniliowy, banana, jakieś owoce jagodowe, na przykład mrożone borówki i jeszcze jakieś źródło zdrowych tłuszczy, czyli masło orzechowe i takie śniadanie naprawdę trzyma mnie przez kilka dobrych godzin i polecam Wam szczerze tą gofrownicę. Często mnie pytacie, jakiego sprzętu używam, więc zostawiam Wam model w opisie. Do tego robię sobie kawę też z mojego nowego ekspresu. Nigdy w życiu nie miałam ekspresu, jest to mój pierwszy, który kupiłam też z Waszego polecenia i sprawdza mi się świetnie. Do śniadania oglądam sobie YouTube'a albo coś na playerze. Ostatnio wkręciłam się w ślub od pierwszego wejrzenia. Na drugie śniadanie musiało wpaść już coś wytrawnego i był to omlet z serka wiejskiego. Też wrzucam Wam tutaj składniki. Do masy dodałam jeszcze trochę tartej mozzarelli, a na wierzch poszła szynka z piersi kurczaka, papryka i ogórek, ale to wszystko zależy od tego, co akurat mam w lodówce. Często też jem ten omlet ze świeżym pomidorem. Później pojechałam na małe zakupy i załatwić parę spraw na mieście, a po powrocie robimy przepisy.
Pokażę Wam najpierw, co kupiłam i zabierzemy się za robienie obiadu, więc mam tutaj opakowanie jajek, szczypiorek, ziemniaki. Kupiłam też w Lidlu ricottę, szynkę z piersi kurczaka, mleko, cebulę, melona, uwielbiam melona i twaróg. Wzięłam półtłusty, bo nie było chudego. Obiad, który będę dzisiaj robić, to będą naleśniki a'la ruskie i farsz będzie jak do pierogów ruskich, czyli to będą ugotowane ziemniaki, twaróg, podsmażona cebulka i to będzie wszystko polane jogurtem naturalnym ze szczypiorkiem. Mam nadzieję, że uda mi się to szybko zrobić, więc na początku obiorę sobie ziemniaki. Nie wiem jeszcze ile dokładnie, bo to będzie porcja dla mnie i dla mojego chłopaka. Ja sobie zaraz zagotuję wodę jeszcze w czajniku, żeby te ziemniaki mi się szybciej ugotowały. Tutaj 600 gramów ziemniaków miało być dużo mniej, ale najwyżej zrobię porcję na 2 dni. Ugotuję sobie teraz wodę w czajniku. Ja ciasto na naleśniki zazwyczaj robię w shakerze, bo jest tak najłatwiej. I daję sobie 2 jajka.
Następnie dam sobie 100 ml mleka, 100 ml wody i mąka. Tutaj mam akurat mąkę pszenną, ale zazwyczaj używam orkiszowej, ale mi się skończyła. I damy sobie tak 80 gramów. Teraz to dokładnie wymieszam i biorę się za smażenie naleśników. Zagotowała mi się woda, więc zalewam ziemniaki. Daję trochę soli i będziemy je gotować. Natłuszczam sobie patelnię przy pomocy takiego cooking sprayu. Wlewamy masę. Uwaga, czy pierwszy naleśnik do kosza? Może jednak nie. Teraz pokroimy sobie cebulę, która też będzie do naszego farszu. Popłakałam się od cebuli. Nie pamiętam, kiedy ostatnio płakałam od krojenia cebuli, ale ta była za mocna. Ogólnie to muszę obowiązkowo kupić sobie jakieś światło takie, wiecie, pod szafki, bo w poprzednim mieszkaniu miałam coś takiego, tutaj jest zdecydowanie za ciemno w tej kuchni, więc jak macie coś do polecenia, to napiszcie mi proszę w komentarzu, bo no muszę tutaj sobie coś ogarnąć. Tu smażę naleśniki, tu gotuję ziemniaki, a tutaj zaraz będę smażyła sobie cebulkę, żeby było szybciej. Natłuszczamy tą patelnię. Bierzemy kolejnego. Ziemniaki mam już tutaj ugotowane i dodałam do nich podsmażoną cebulkę, chociaż powinnam zrobić na odwrót, bo jeszcze trzeba je rozgnieść, więc teraz to sobie zrobię. Dodaję kostkę twarogu. Ja mam akurat twaróg półtłusty, bo nie było chudego. I jeszcze raz wszystko to sobie tutaj razem zagniatam. Sól w młynku mi się skończyła, więc daję trochę zwykłej. Jak pierogi ruskie. Dobra, no i teraz co? Bierzemy sobie naleśnika, nakładamy nasze nadzienie, zawijamy. A reszta będzie dla mojego chłopaka, ja się takimi dwoma w zupełności najem.
I na koniec te naleśniki polejemy sobie jogurtem naturalnym i posypiemy szczypiorkiem. Dodam jeszcze tutaj na wierzch odrobinę pieprzu. I całość posypuję szczypiorkiem. I zobaczcie, jak to pysznie wygląda. Zaraz sobie przetestujemy. Ja zaraz muszę już wychodzić z domu, więc robimy jeszcze szybki test przed wyjściem. Czuję się, jakbym jadła pierogi ruskie. Jeszcze kawałek. Ale ten jogurt tutaj tak fajnie przełamuje ten smak. Przetestujcie. Dzisiaj zaczynamy od przygotowania fit cynamonek. Będę je robiła na dwie porcje. I zaczynamy od przygotowania ciasta. Do miski daję dwa skyry naturalne. Następnie do skyrów dodaję mąkę, tutaj mam już odmierzoną. Dla smaku daję trochę odżywki białkowej. I teraz to wszystko mieszam i będziemy wyrabiać ciasto. Dobra, ja to ciasto dzielę sobie teraz na dwie porcje. Robimy taki grubszy pasek. I jak mamy to teraz tak rozwałkowane, to przygotowujemy naszą masę cynamonową, tylko umyję ręce. Nasza masa cynamonowa to będzie masło, cynamon, trochę słodzika i odrobinę mleka. To wszystko sobie podgrzewamy w garnuszku. Jak cynamonki mamy posmarowane, to teraz je sobie zawijamy. Wezmę sobie z tej strony i naszą cynamonkę przekładamy do naczynka. Ja ją sobie tutaj jeszcze tak spłaszczam. I zawijamy drugą.
Przekładamy do naczynia. Spłaszczam ją trochę. Ok, teraz nasze cynamonki podleję odrobiną mleka. I cynamonki lecą do piekarnika. Na ile to zaraz się okaże. Idę tutaj posprzątać i zaraz zabieramy się za robienie obiadu. W czasie jak pieką się cynamonki, to przygotuję jeszcze polewę na nie. I kupiłam w Lidlu ricottę. Dam sobie, myślę, jakieś 40 gramów na te dwie porcje. Do tego dam sobie odrobinę mleka, jakieś 20 ml. I polewę mamy gotową. No i zabieramy się za robienie obiadu. Ja już tutaj sobie pokroiłam i zamarynowałam w oliwie i przyprawach kurczaka. Myślałam, że mi się to nagrywa, ale się nie nagrywało niestety. Odrobina soli i pieprzu. Kurczak zaraz idzie na patelnię, a my zabieramy się za robienie sosu i krojenie warzyw. Do miseczki dajemy skyr naturalny. Jeszcze resztę jogurtu naturalnego, który mi został akurat. 50 gramów. Będzie sos czosnkowy, więc muszę tutaj przycisnąć jakieś dwa ząbki czosnku. Okej, coś mi nie wyszło. Do sosu dajemy pieprz, trochę soli i ja dam jeszcze odrobinę wody, żeby był bardziej rzadki. Dla smaku dodam jeszcze łyżeczkę majonezu light. Warzywa myjemy i kroimy. Im więcej warzyw tak naprawdę w takim daniu, tym lepiej. Więcej objętości, bardziej się najemy, więcej błonnika. Dobra, kurczak do obiadu nam się jeszcze smaży, a ja wyciągam z piekarnika cynamonki. Jak to pięknie pachnie. I teraz na nasze cynamonki leci polewa. Zobaczymy, jak smakują. Może to nie jest tradycyjna cynamonka, taka wiecie, która ma 1000 kalorii, ale jest naprawdę bardzo dobra. Nasze pity są już podgrzane i zabieram się za napełnianie ich składnikami. Zaczynam od dodania odrobiny sosu. Następnie leci sałata, pomidorki, ogórek, cebula i kurczak.
No i nasz obiad jest już gotowy. Tutaj są pity dla mnie, dla mojego chłopaka wsadziłam do piekarnika, żeby jeszcze trzymały ciepło, dopóki go nie ma. Z warzyw, które zostały, zrobiłam taką szybką sałatkę i idę robić zdjęcie do e-booka, później idziemy jeść, a wy dajcie znać, jak przetestujecie przepis.